Hej, siemanko, na tym kanale, z tej strony Kuba. Dzisiaj sobie zagramy Fluid. Fajna gierka, bardzo można się pobawić. Akurat ja zauważyłem, że jak się na przykład, nie wiem, wciśnie tutaj w Source Sync, to wtedy na przykład wychodzi nam takie coś. W środku ten, a w środku jest czarny. Czarny, czerwony, niebieski. No i myślałem, że będzie dwa, będą dwa kolory, a jednak są trzy. Zawsze sobie trzymałem, tak trzymałem i nie zauważyłem tego w środku koloru. I zobaczcie. Znalazłem grę Fluid, ale jak się przytrzyma na dole, leci ogień do góry. To jest bardzo fajne, bo daje to taki efekt, ale jak przytrzymamy na górze, to leci w dół. A co najlepsze, że jak podtrzymamy na środku, chwilę, trzeba znaleźć środek, to gdzieś tu jest. I potem po prostu jak się... O, i leci na bok. Bardziej. O, proszę bardzo. Jak się na środku, to, się, to ten. Ale jak się podtrzyma na tej stronie, to na środku to leci w lewo. No i tak, gadu, gadu, ale tutaj trzeba zobaczyć. No i włączamy nonę, czy jak to tam się pisze, to się czyta. No i zobaczcie, jak trzymam, to nic się nie dzieje. Ale za to fajny efekt daje, na przykład jak robimy w górę i w dół. Zobaczcie. To na przykład taki fajny efekt, jak ruszacie, że na przykład taki potwór albo coś leci. Taki duch albo dusza na przykład. Dobrze. To tak. Zróbmy, mm, na przykład sprawdźmy, nigdy nie sprawdzałem, ale sprawdźmy dwa y, war brony. Dobra. O, jak się trzyma, to się takie coś. Oj, oj, oj. Ej, to fajne. Dobra, a jak ruszymy? A, to zwyczajne, dobra. Czyli tutaj wszystkie...
Energy Drink. Doładuj siebie odjeżdżającego rywalom.
O, reklama!
Rockstar, doładuj każdego siebie.
Roxanna. No, doładuj się, reklama. Dobra. Yy, dobrze. To teraz... Czyli to wszystko zmienia, tylko jak się trzyma. Aha. No to weźmy sobie to.
O, to już sprawdzaliśmy, dobra. Um, o, to sprawdźmy. A, to jest to samo, tylko że to się rusza samemu. Um, to nas sprawdzaliśmy. O, Wortę nigdy nie sprawdzałem. Yy, ale fajne. Ej, to się kręci tak. Jest jakby ten. Hmm. Dobra, gadu, gadu. To zmienia nam po prostu, że jest bardziej odblask i jest większe. To jest mniejsze, ale ja wolę to. Bo zobaczcie. Teraz jest większe, a wtedy było mniejsze. I to się bardziej podoba. No dobra, to wszystko już sprawdzone. No i można się pobawić. Nara. I przypominam o zostawieniu lajka i subskrypcji. Ja bym prosił, żeby pod moim pierwszym filmikiem no było te pięćdziesiąt łapek w górę. To narka.